Damien Dekarz. Jadalny las. Obfite zbiory o każdej porze roku. Fragment książki. Zaczynamy od rosnących drzew lub dzikiego lasu. Założenie jadalnego lasu w istniejącym już dzikim lesie może wydawać się skomplikowane. Drzewa zajmują całą przestrzeń. Cóż więc można zrobić? To tak jakby, używając metafory malarskiej, znaleźć się przed pięknym, już ukończonym obrazem. Jeśli jednak malarz i ogrodnik zdecydują się wykorzystać to, co już istnieje, będzie im łatwo dokonać kilku poprawek, aby otrzymać nowe dzieło. Gleba w lesie jest już żyzna, zasobna w substancje organiczne, grzyby i inne organizmy żywe. W zacienionych miejscach rośliny mniej cierpią w okresie letnim z powodu upałów i suszy. Warto bowiem wiedzieć, że wiele drzew owocowych źle znosi pierwsze lata po posadzeniu, gdy rosną w pełnym słońcu. Aby całość stała się produktywna, konieczne będzie wycięcie niektórych z nich, częściowo lub w całości, aby uzyskać wystarczająco dużo światła i zapewnić sobie ich doskonałe owocowanie. Oto propozycja, jak rozpocząć od lasu. Dokonajcie spisu już rosnących drzew i dowiedzcie się jak najwięcej o ich zastosowaniu. Jadalne, ważne dla bioróżnorodności, dla lasu i tak dalej. Może niektóre z nich mogą dawać jadalne owoce. Przed wycięciem drzewa poświęćcie czas na stworzenie dobrego projektu. Uwaga! Za pomocą piły w ciągu kilku minut można ściąć drzewo, które potrzebowało wielu lat, aby urosnąć. Uważam, że należy się dobrze zastanowić przed podjęciem takich działań. Aby uzyskać wystarczającą ilość światła, niektóre drzewa możecie ogłowić, a inne ściąć na poziomie gleby. Otrzymacie dostatecznie dużo materii organicznej, aby uniknąć konieczności nawożenia gleby. Przygotujcie słoneczną polanę dla ogrodu warzywnego. Uprawianie warzyw na wałach prostych pozwoli uniknąć rywalizacji z korzeniami dzikich drzew. Bardzo dobrze sprawdza się uprawa na wałach warstwowych. Posadźcie drzewa owocowe. Powoli zastąpią one te, które rosną na miejscu. Trzeba regularnie ciąć i przycinać drzewa dziko rosnące, które mają tendencję do szybkiego wzrostu. Posadźcie wiele pnączy, aby mogły się wspinać po dziko rosnących drzewach i zapewniać obfite owocowanie. Systematycznie wykonujcie niewielkie cięcia. Większe stosujcie zimą, aby zapobiec ekspansji tych dziko rosnących drzew. Oto jesteście w młodym jadalnym lesie. Z każdym rokiem zbiory będą coraz bardziej obfite.
Miałem okazję uczestniczyć w zakładaniu kilku lasów jadalnych na terenach już zalesionych w południowo-wschodniej Francji. W gorącym i suchym klimacie efekty pojawiły się szybciej niż w wypadku nowo zakładanego lasu na słonecznej łące. Najtrudniejszą kwestią jest często podjęcie decyzji o przycinaniu lub wycinaniu drzew dziko rosnących w celu zastąpienia ich własnymi drzewami owocowymi, ale później wszystko dzieje się już bardzo szybko. Zaczynamy od sadu. Zakładanie jadalnego lasu z już istniejącego sadu jest z pewnością łatwiejsze niż zaczynanie od łąki lub dzikiego lasu. Wiele drzew już rośnie i owocuje, a zasadniczym problemem jest w tym wypadku brak różnorodności spowodowany uprawą monokulturową. Często sady są jednogatunkowe, to znaczy, że na całym terenie rosną drzewa tylko jednego gatunku. Monokultura może doprowadzić do nawracających problemów związanych z występowaniem chorób i szkodników. Wyzwaniem będzie wprowadzenie w tej uprawie różnorodności biologicznej i produkowanie w sposób wielopiętrowy. Nie wszystkie sady są takie same. Trudno jest zatem zaproponować jedną metodę przekształcania ich w lasy jadalne. Poniższa propozycja dotyczy przekształcenia sadu towarowego, tradycyjnego i jednorodnego. Projektując, pamiętajcie, aby pozostawić strefę bez ingerencji człowieka. W ten sposób dzika przyroda na nowo ożywi to miejsce. W miarę możliwości stwórzcie różne nisze ekologiczne: sadzawka, stos drewna, stos kamieni, budka lęgowa i tym podobne. Bioróżnorodność przyczyni się do unormowania liczebności owadów, które w nadmiarze mogą powodować szkody. Pamiętajcie, aby w jak największym stopniu ściółkować glebę, aby przywrócić w niej życie. Jeśli macie do czynienia z monokulturą, usuwajcie martwe i najsłabsze drzewa, zastępując je uprawami z różnych warstw. Wprowadzajcie rośliny rozmaitych gatunków, co pozwoli odejść od jednorodności. Uwzględnijcie w szczególności rośliny wiążące azot. Tam, gdzie odległości między drzewami są wystarczające, wprowadźcie wiele warstw uprawy. Rozważcie posadzenie roślin, których owoce mogą być zbierane w innym terminie niż te rosnące w starym sadzie. Ponownie pomyślcie o wykorzystaniu roślin wiążących azot. Uprawiajcie rośliny aromatyczne i przyprawowe: tymianek, cząber, lawenda, melisa, mięta i tak dalej, aby zakłócić węch potencjalnie występujących szkodliwych owadów. Rośliny z podrodziny czosnkowych, czosnek, szalotka, szczypiorek, por i tak dalej, ograniczają rozprzestrzenianie się niektórych chorób. Na koniec pozostaje już tylko pielęgnować rośliny i kontrolować możliwe zachwiania równowagi.